Keeping it G ain't nothing. You ain't gotta like it cause the hood don't love it. You ain't gotta like it cause the hood don't love it. Watch a young nigga show us ass.
Siemaneczko, witam Was tutaj Buch Blantowski z nowym glitchem G T A pięć. Zapraszam Was do oglądania na drugą część, jak zdobyć darmowe maski i czapki z puszkami sto procent za darmo. Tym razem polecimy na postaci faceta, bo pewnie większość z Was czekała właśnie na ten odcinek, bo większość z Was pewnie ma faceta. Pierwsze co musicie zrobić, logujecie się na postać mężczyzny, wchodzicie w opcję zmiany wyglądu postaci. Pamiętajcie, że tutaj dzięki temu glitchowi również możecie zmienić sobie płeć postaci z faceta na kobietę i tracicie tylko te stroje, które macie zapisane, te dwadzieścia strojów. Żadnych wykupionych strojów nie tracicie, żadnych masek, żadnych czapek nie tracicie, nie tracicie żadnych wykupionych strojów, tylko te, które macie po prostu zapisane. Dobra, na samym początku jeszcze witam i pozdrawiam wszystkich oglądających, a teraz jesteśmy już tutaj w postaci, w pokoju zmiany wyglądu postaci. Wchodzimy w odzież, podświetlamy sobie koszulkę ekipy i klikamy powrót do menu i strzałka w dół niemal jednocześnie. Następnie mamy napisane na dole wybierz płeć postaci, dajemy strzałkę w lewo lub w prawo, zmienia nam się płeć postaci i klikamy zapisz i kontynuuj. Klikamy zapisz i kontynuuj. Potwierdzamy tutaj te wszystkie ko-, komunikaty, klikamy akceptuj, no i po chwili odradzamy się już na sesji w grze, na sesji online. Musimy wtedy udać się do sklepu. Będziemy musieli udać się również później do sklepu z maskami i czapkami, żeby odblokować sobie te czapki z puszkami. Ale najpierw będziemy robili sobie świąteczne maski. No i musimy tutaj wejść w buty z gumową podeszwą i kupić sobie od pięćdziesiąt do pięćdziesiąt trzy. Te cztery pary butów musicie mieć wykupione, żeby można było mieć świąteczne maski. A następnie teraz będziemy udawali się do sklepu z czapkami i maskami, żeby kupić sobie tam odpowiednie maski, które zamienią nam się później po przeniesieniu tego wszystkiego na, yy, faceta. Przeniosą się nam jako, y, czapki z puszkami. Tak właśnie, tak, te zajebiste, modowane czapki z puszkami, które zdobędziecie sto procent za darmo. sto procent za darmo, nie trzeba będzie za nie płacić. Bardzo fajna sprawa. Oczywiście, jeżeli Wam się podoba taki odcinek, zapraszam Was już teraz do kliknięcia łapeczek w górę.
Dzięki wielkie za łapeczki w górę, pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Teraz wchodzimy w maski, w postacie i będziemy musieli wykupić sobie tutaj właśnie te maski, które są pokazane na obrazku, czyli od pozycji dziewiętnaście aż do pozycji dwadzieścia trzy. Od dziewiętnaście do dwudziestu trzech wykupujemy wszystkie te maski. Następnie wchodzimy w papierowe torby i wykupujemy jedną tutaj tą maskę papierowa torba. Wszystko to jest potrzebne do tego, żeby odblokować sobie właśnie te świąteczne maski, a oprócz tego jeszcze, żeby mieć właśnie, yy, te czapki z puszkami. Zanim wejdziecie jeszcze do pokoju zmiany wyglądu postaci, warto zmienić maskę na inną, poczekać aż zapisze się gra. Wchodzimy wtedy do kreatora. W kreatorze jak jesteśmy, wybieramy start online i przechodzimy na sesję dla zaproszonych. Jak się wczytujemy do sesji dla zaproszonych, wyskoczy nam komunikat, czy chcemy zmienić wygląd postaci. Wtedy klikamy OK, że chcemy zmienić, mm, wygląd tej postaci. Także sesja dla zaproszonych, a później klikamy OK na komunikacie, czy chcę zmienić wygląd postaci. Odrodzimy się wtedy w pokoju zmiany postaci. Znowu zrobimy tego samego trika, czyli wchodzimy w odzież, podświetlamy sobie koszulkę ekipy, klikamy powrót do menu i strzałkę w dół niemal jednocześnie, ale tą strzałkę w dół troszeczkę później trzeba kliknąć. Musicie to wyczuć, jeżeli nie wyjdzie wam to za pierwszym razem, nie przejmujcie się. Aha, jeszcze raz wielkie dzięki. Ten klip również został zagra-, nagrany przez Util Grind pięć, także pozdro, pozdrawiam, dzięki wielkie. I jesteśmy na koszulkach, klikamy powrót i strzałkę w dół. Jak widzicie, też tutaj nie za każdym razem od razu to wychodzi. Zmienia nam się yy, opcja, żeby wybrać płeć, wtedy dajemy strzałkę w lewo, a następnie klikamy zapisz i kontynuuj, potwierdzamy tutaj te wszystkie komunikaty, akceptujemy to, odradzamy się na sesji publicznej i glitch jest już zakończony. Teraz już wystarczy tylko wejść w zakładkę maski, wejść w zakładkę czapki, żeby można było zakładać te nowe, zajebiste, odblokowane tą zajebiście łatwą metodą czapki świąteczne, a co najważniejsze, sorry, maski świąteczne, a co najważniejsze, czapki z puszkami piwa. Takie petardy tylko tu. Buch Blantowski, najlepszy kanał z glitchami w Polsce. Jedziemy z tematem. Zapraszam wszystkich do kliknięcia łapek w górę. Zapraszam Was również do udostępniania moich filmików u siebie na Facebooku dla swoich znajomych, bo takie petardy tylko tu. Elo!
Pamiętajcie, to nie Pornhub, to YouTube, także nie musicie się tego wstydzić. Kliknijcie subskrypcję, włączcie sobie powiadomienia, żeby już zawsze być na bieżąco. Jak widzicie, mamy tutaj te świąteczne maski, a teraz przejdziemy w czapki i w czapkach zobaczycie, właśnie teraz są, już, już właśnie teraz są te czapki z puszkami piwa, także okażcie swoją radość, napiszcie jakiś fajny komentarz, a ja jeszcze już zwijam, zapraszam na filmiki, które już wkrótce. Buch Blantowski, wasz ziom, hello!
Keeping it G ain't nothing. You ain't gotta like it cause the hood don't love it. You ain't gotta like it cause the hood don't love it. Watch a young nigga show his ass I'm puffin'.